Cześć, dzisiaj gramy w ZombiU. Zgodnie z wczorajszą obietnicą odpaliliśmy Wii U i zamierzamy wam pokazać kilka rzeczy z nim związanych. Na pierwszy ogień poszedł survival horror, czyli właściwie jeden z moich ulubionych gatunków gier. Co wcale nie znaczy, że sobie w nim najlepiej radzę, bo jak się okazało, ta gra jest dosyć skomplikowana i wymagająca, jeżeli chodzi o walkę, a zombiaki często potrafią nas zajść i, i po prostu pogryźć. Pewnie wkrótce wam pokażę taki fragment. Póki co przedzieramy się przez korytarze pełne zarażonych. Jest to sam początek gry właściwie. Więc na razie próbuję po prostu uciekać jak, jak najszybciej się da, jak najdalej się da od tego zagrożenia. Obudziliśmy się na wyrku. Jest tutaj śpiwór i taki właściwie nasz save point, gdzie, gdzie możemy się wyspać. Jakiś tajemniczy głos nawiguje nas przez radio, co troszkę się kojarzy z Dead Island i tego typu grami, gdzie jedna osoba siedząca w jakimś bezpiecznym punkcie nawiguje resztę. No jest to taki, taka trochę kalka z tego typu filmów, z tego typu gier, yy, ale nie ma nic przeciwko temu, jeżeli jest dobrze to skopiowane, dobrze zrealizowane, z jakimś ciekawym pomysłem, to, to bardzo dobrze się bawię przy tego typu produkcjach. Mamy chwilkę czasu, nie jestem chwilowo przez nikogo atakowany, mamy chwilkę czasu, żeby wam pokazać, jak tutaj się gra, jak tutaj się steruje. Na przykład jeszcze na ekranie, na gamepadzie mam czarny obraz, nie ma mapy. Muszę ją tak jakby zdobyć, żeby sobie ją wyświetlić. O, i właśnie to zrobiłem. Teraz mam podgląd w czasie rzeczywistym na mapkę, nie muszę, nie muszę pauzować gry, co jest fajnym pomysłem, ale z drugiej strony czasami patrząc na mapę i sobie ją oglądając, gdzie mam pójść, mogę zostać zaatakowany przez zombie, które cały czas yy, widzi mnie właściwie w czasie rzeczywistym. Na mapie widzę swoje położenie, widzę cel, widzę yy, też cel, gdzie, gdzie mam dojść, to jest miejsce. Gdzie jest to miejsce? Tu jest to miejsce. Że są drzwi, no ale niestety nie mam karty do tych drzwi, jest to klasyka, więc idźmy przed siebie. Tutaj zmierzam, tutaj coś podobno mam znaleźć według tej mapki. Znalazłem generator. Jest lepiej, jednak jak jest jasno, to, to trochę się pewniej czuję. I zmierzamy do kolejnego punktu. Przechodzimy przez okno. Yy, takie sterowanie typowo F P P S-owe, tylko jest tu stosunkowo mało strzelania. Yy, tak mało, że w tej chwili nie mam nawet żadnego pistoletu.
Tutaj aktywuję parę funkcji. Sterowanie jest całkiem wygodne. Ten pad wydaje się nienaturalnie duży, z tym wepchniętym ekranem jeszcze między strzałki, analogii, a te guziki po prawej stronie geometryczne. Jednak w praktyce wcale nie mam wrażenia, że trzymam taką deskę w, w dłoniach i, i steruję się tak samo jak na PlayStation albo Xboxie. A nawet tutaj Kuba mówił, że wygodniej, bo analogi są na tej samej wysokości. Te Xboxowe mu jakoś nie leżą. No, ja nie widzę większej różnicy i też nie jest to ciężki kontroler, ręce się nie męczą. To dla tych, co na przykład grali na iPadach jakiś dłuższy czas, to jest cenna informacja. Ok, teraz wychodzę już na szersze wody. Na mapce mam podgląd, gdzie mam mniej więcej iść. Latarka mi się wyładowuje. Muszę ją wyłączyć, żeby regenerowała się bateria. Życie mam jeszcze pełne, życie samo się natomiast nie odnawia, co jest z jednej strony fajne, bo wszyscy narzekają, że gry są zbyt łatwe, ale naprawdę w paru miejscach już chciałbym, żeby ono mi się odnowiło samo. Tu mam z kolei sonar. Wystarczy kliknąć kciukiem, żeby rozeszła się taka charakterystyczna łuna i wskazała nam na przykład przeciwników. Tu mam jakąś kropeczkę zaznaczoną, spróbuję się do niej udać. O proszę, jest jakiś pan, a ja mam pierwszą broń. Mogę sobie ją wypróbować na przeciwniku. Tutaj mamy fajnie pokazane, jak się rozpada głowa zombiakowi, co jest efektowne, ale też troszkę wbrew logice, bo mózg jest jedyną, jedyną czułą właściwie, jedynym czułym elementem nieumarłych. A tutaj trzeba naprawdę tę głowę im dosłownie odrąbać, żeby się ich pozbyć, co no, jest dosyć, dosyć wymagające, bo takim zwykłym kijem to naprawdę trzeba zadać parę mocnych ciosów, żeby cokolwiek zdziałać. No ale dzięki temu, że go już pozbyliśmy, pozbawiliśmy głowy, możemy przeszukać. No i w tym momencie kolejny ciekawy motyw na wykorzystanie gamepada, czyli użycie naszego plecaka. Mamy kamerę F P P, tak jak, tak jak przez całą grę. Otwieramy nasz zasobnik, no i teraz postać znowu jest zajęta grzebaniem w plecaku. My sobie możemy tutaj przeciągnąć nasze bronie tam, gdzie uważamy, żeby, żeby były pod ręką, ale jednocześnie trzeba kątem oka kontrolować sytuację, czy nikt tam nie skrada się za plecami. Bardzo fajna opcja, naprawdę chciałbym, żeby więcej deweloperów wykorzystało ten kontroler do, do tego typu akcji. Jest to jedna z mocniejszych stron gry.
Dobrze, teraz muszę udać się w kolejne miejsce. Tutaj mam cały czas zaznaczony na mapie miejsce, gdzie mam iść. Jest to o tyle proste, że mam mapę, bo po przejściu do nowej lokacji trzeba tę mapę znaleźć i poruszanie się bez niej we wszechobecnym mroku z gasnącą latarką to jest naprawdę jak dziecko we mgle. Mój tajemniczy przyjaciel mi tutaj podpowiada, co mam robić, gdzie mam iść i o co chodzi z tymi kamerami. A tutaj kontrolnie sobie jeszcze pobawię się sonarem, czy nikt nie idzie za mną. Też jednocześnie możemy sobie włączyć tutaj yy, nasz zasobnik i, i zobaczyć, jaki jest cel misji, jaką misję już zrobiliśmy, opis sytuacji. Ale cały czas wszystko w czasie rzeczywistym, bez pauzowania rozgrywki właściwej, co było ciekawe o tyle, że nawet się nie zatrzymywały te dialogi, te filmiki, które idą w tle. Otworzyły się drzwi, mogę przejść do kolejnej lokacji, czy do kolejnego etapu. No i tutaj mamy już grubszy kaliber, czyli jest zamontowana broń, możemy sobie ją wziąć w rączki, no i spójrzcie na to, że obserwujemy akcję z takiego niemal filmowego ujęcia, z pod kątem, a sami sterujemy i to, i to żyroskopami za pomocą gamepada. Da się oczywiście też analogiem sterować. Bardzo podobny motyw zastosowano w Uncharted na P S Vicie. I po prostu możemy sobie pobawić się w strzelnicę. Troszkę poruszać na boki, porozglądać się. Bardzo mi się podobał ten element w Uncharted i naprawdę ubolewałem, że na przykład w Resistance na P S Vicie nie ma tego typu sterowania i celowania. No w ZombiU jest, jest to ogromny plus. O, zostałem zaatakowany właśnie. To to, o czym mówiłem, że my się patrzymy na mały ekranik, yy, mały ekranik game, tego gamepada i bawimy się tymi dotykowymi opcjami albo żyroskopami, a w tym czasie akcja cały czas się toczy, no i jesteśmy narażeni na niebezpieczeństwo. No i oczywiście okazało się, że znowu nie mamy jakiejś karty. Nie, mam, mam kartę, tylko muszę ją użyć. Nie, nie mam karty. Na mapie spójrzmy, gdzie dokładnie mam iść, do końca korytarza przede mną. A, i tu jest jeszcze motyw taki, że ta wirtualna postać w grze też nosi ze sobą gamepada. Jak widzicie, ma jakieś takie P D A, które jest wzorowane na kontrolerze Nintendo i dzięki temu możemy sobie zeskanować otoczenie. Znowu działają tutaj żyroskopy, znowu mamy w rękach kamerę F P P, na telewizorze T P P. Bardzo płynnie to przechodzi z jednego ujęcia w drugie, bardzo fajnie sprawdza się w praktyce.
Yy, można dzięki temu badać otoczenie, sobie zaznaczać obiekty, zaznaczać sobie nawet przeciwników. Wiele nawiązań do, do konkurencji, zaznaczanie przeciwników wzięte z Battlefielda, zaznaczanie obiektów i ta cała zabawa trochę z, z Batmana. Yy, tu jest nasz plecak, tutaj jest walizka, którą znaleźliśmy. Przeciągamy sobie palcem do naszego ekwipunku amunicję. Wystarczy potem ruszyć analogiem, żeby wrócić do rozgrywki. O, tutaj ktoś jest i to raczej nie o przyjaznym nastawieniu. Jeszcze sprawdźmy do końca, bo mapa tu mnie celuje. Aha, znaczy celuje, tu mnie kieruje. Muszę się rozprawić prawdopodobnie z tym jegomościem. Włączę sobie latarkę. Był zabarykadowany, albo ktoś go zamknął. No, tutaj sam się nie zamknął. No i teraz szybka piłka. Jest to kolejny przeciwnik, którego zabijam tym samym ciosem i to nie dlatego, że on jest jakiś bardzo mocny albo jest to moje ulubione zagranie. Po prostu innego nie ma do tej broni i jest to strasznie przykre. Jest jeszcze finisher. Yy, są takie pionowe, takie pionowe uderzenia właściwie i nic więcej. No, jestem trochę niepocieszony, że nie, nie pobawiono się jakoś bardziej w te zadawanie ciosów, nie oddano bardziej też mm, obrażeń zombiaków. To, co było w Dead Island, że można było rękę odciąć, można było ją złamać i naprawdę dało się zauważyć pogruchotane kości. No tu jest to bardzo uproszczone. Nie do końca mi to odpowiada, ale znalazłem za to kartę. Ładuję do plecaka i już teraz mogę wrócić do tamtych drzwi. Latarka jakoś wiele tutaj mi nie pomaga w tej sytuacji. A, mogę drzwi tylko zamknąć, ale to na razie nie jest mi do niczego przydatne. No i tym sposobem wyszliśmy z pierwszej lokacji z budynku. Idziemy na świeże powietrze. Zobaczymy, jak wyglądają ulice Londynu opanowane przez nieumarłych. Tego chyba jeszcze nie było. Już były zombiaki wszędzie, były na rajskiej wyspie. W Anglii, z tego co pamiętam, jeszcze nie mieliśmy do czynienia z zarazą. No, tutaj trzeba zeskanować drzwi. Zdobyliśmy I P drzwi. Albo cokolwiek. W każdym bądź razie zostały otwarte.
No i wychodzimy na dwór. Tutaj można zobaczyć, na ile stać Wii U. Moje zdanie jest takie, że ta gra ma świetny design, świetny klimat, no ale ja lubię takie czarno-białe, czy tam ogólnie szaro-burę, szaro-burę kolory w grach. Bardzo mi się podobał Killzone, bardzo mi się podobał I'm Alive na przykład, więc warto to wziąć pod uwagę. To jest rewelacyjna rzecz, ale jeżeli chodzi o szczegółowość obiektów, o oświetlenie, no to chyba znowu powtórzę, że no, Wii U nie oferuje nowej jakości w kwestii A V. Nawet gry, które były początkowo zapowiadane jako Full H D, potem zostały już spiłowane do rozdzielczości siedemset dwadzieścia p. Przede mną widzę stra- strażników, widzę zombiaków. Mogę jeszcze ich podejrzeć sobie, pozaznaczać na moim P D A, żeby przypadkiem mnie nie zaskoczyli później. No i teraz już, mimo że nie mam mapy jeszcze zdobytej nawet, to już widzę te obiekty na tym moim podręcznym ekraniku, gdzie się znajdują. Wolę dla pewności zmienić broń, bo jednak nie chcę być zaskoczony przez kogoś. Tutaj mamy element do hakowania kolejny. Został skanow-, zeskanowany i dzięki temu dostaliśmy podgląd na mapę. Czyli tu są te zombiaki, o których mówiłem. Okazało się, że tu jest jeszcze w lewo jakaś odnoga, o której wcześniej w ogóle nie wiedziałem. Jednak nasz cel jest po prawej stronie, więc się tam szybko udam. Na drodze mam jednego przeciwnika. Jeszcze mnie nie widzi, mimo włączone... Nie, już, już mnie jednak widzi. Spróbujmy mu odstrzelić jakoś ładnie heada. No widać, headshot działa za drugim razem dopiero. Co jest ważne w tym... A, zapomniałem przeszukać. Ale nie było czego przeszukiwać. Co jest ważne w tej grze i to, czego im brakowało w wielu F P S-ach, czyli obrotu o sto osiemdziesiąt stopni pod jednym klawiszem. W grze, gdzie, cię-, gdzie często jesteśmy zaskakiwani od drugiej strony, jest to mega przydatna opcja. A ostatnio pojawiła się w Mirror's Edge, o ile się nie mylę. O, i tutaj znaleźliśmy kanał. Yy, trzeba po prostu pukać w ekran, żeby go otworzyć. Szkoda, że nie ma tu jakichś takich minigierek typu odkręcanie śrubek i tak dalej. Yy, tego typu bajery pamiętam z G T A na D S a i, i to była fajna rzecz. No i teraz możemy się przenieść już jednym kliknięciem do kolejnej lokacji. Yy, wróciłem na miejsce, czy nie wróciłem na miejsce? Nie, jednak nie wróciłem na miejsce. Myślałem, że to jest mój safe house, gdzie się urodziłem wcześniej.
Tak, to jest to miejsce. To jest mój śpiwór, o którym mówiłem na początku materiału. Także zatoczyłem koło, wró- wróciłem do tego budynku. Jaki jest mój cel w ogóle teraz? Zobaczmy. A, muszę się dostać do supermarketu. Tutaj mam jednego nie, nieoznaczonego jeszcze zielonym ptaszkiem jedno zadanie. Więc no, w, zgaduję, że w supermarkecie znajdę jakieś nowe bronie, nowe, nowe materiały. Chciałbym jeszcze znaleźć jakiegoś zombiaka, żeby chwilę z kimś powalczyć, bo na razie było tylko parę jednostek, a z walką jest związany bardzo fajny element. Ale o tym będzie zaraz. Wróciłem ze swojego save pointa na ten taki troszkę otwarty teren, na świeże powietrze, bo chcę wam jeszcze pokazać walkę, czyli zaatakuję tę grupę, którą zaznaczałem sobie na, na mapce. Spójrzmy, czy jeszcze ona się tu znajduje. O! Albo sobie gdzieś odeszli, albo się odznaczyli. Właściwie sprawdźmy to. Mam pistolet, mam trochę amunicji, więc chciałbym to wykorzystać. A, czyli jak zmieniłem lokację, to wszystko mi się poodznaczało. Muszę znowu sobie tutaj ich oznaczyć. Poprawia to sprawę, bo jest ciemno, a tak to już widzę ilość, ilość przeciwników przede mną. Dosyć wolno przeładowuję. Mogę też odpychać ich, jak się za bardzo zbliżą. No ten mój tajemniczy przyjaciel nie jest pewny, czy podołam <laughs> takiej hordzie. Sam nie jestem pewien, ale to właściwie o to mi chodzi, żeby zostać zaatakowanym i wam pokazać motyw, który może kojarzycie, a może nie kojarzycie z zapowiedzi przedpremierowych, że koniec gry i bycie zainfekowanym, właśnie co teraz mi się udało zrobić, nie oznacza końca rozgrywki. Dajemy po prostu continue i gra po loadingu przenosi nas w skórę zupełnie nowego bohatera.
Budzimy się teraz mm, jako jakaś dziewczyna. Wcześniej grałem chłopakiem. Nie, nie wiem, kto to jest, nie wiem, czy fabuła to wytłumaczy. W każdym bądź razie jesteśmy nową postacią w tym samym miejscu, co jest troszkę przerąbane, mówiąc delikatnie, to to, że mam pusty plecak zupełnie, czyli zebrana wcześniej amunicja, jakieś karty, inne, inne narzędzia. Po prostu, z, z, znaczy może nie znikają, tylko zostają przy moim wcześniejszym trupie. Yy, Spróbuję teraz znaleźć swojego poprzedniego awatara i odebrać mu to, co miałem w plecaku. Wróciłem do tego samego miejsca, gdzie zginąłem wcześniej w skórze poprzedniego bohatera. Mam nadzieję, że zombiaki się nie odrodziły, bo jednak tam parę headów udało mi się ustrzelić i chciałbym dokończyć teraz dzieła. O, już nawet z daleka widać tamten nasz, nasz korpus. Mam sześć naboi. Spróbujemy ich z daleka załatwić. O, to jestem ja. Znaczy to byłem ja przez jakieś dziesięć minut kwagransu. Jeszcze mam plecak nawet. Czy już po nim? Już po nim. No i teraz zabieramy to, co do nas należy. Czyli do nowego plecaka bierzemy apteczkę. O, zostałem zaatakowany w czasie, w czasie plądrowania zwłok. Amunicji mam bardzo mało. No ale to o tym mówiłem, no nie jest prosto. Teraz muszę się bronić tylko kijem. I się nie obroniłem kijem. I teraz bym wylądował w skórze kolejnej postaci, ale jako że już nasz czas dobiegł końca, więc to byłoby na tyle pierwszych wrażeń z ZombiU.